Na skutek tego jako radni jesteśmy niedoinformowani i nieraz pytają nas mieszkańcy powiatu wieruszowskiego, co tam się dzieje w tym szpitalu, jakie są założenia, co planujecie, jakie nowe usługi medyczne będą realizowane w Powiatowym Centrum Medycznym. I powiem szczerze, że za bardzo nie potrafimy odpowiedzieć na to pytania. Dlatego wnoszę ten punkt, ażeby rozszerzyć plan pracy o informację lub sprawozdanie Powiatowego Centrum Medycznego w Wieruszowie. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś dalsze propozycje? Pan starosta tu się zgłosił. Bardzo proszę, panie starosta.
W związku z propozycją złożoną tutaj przez pana radnego Stojeckiego chciałem powiedzieć, że Powiatowe Centrum Medyczne jest spółką, która składa swoje sprawozdanie na walnym zgromadzeniu wspólników i również publikuje to w rejestrze sądowym. Natomiast jeśli Rada oczekiwałaby takich informacji, to uważam, że powinna być to informacja dotycząca działalności Powiatowego Centrum Medycznego. Jako informacja, nie sprawozdanie. Sprawozdanie jest składane w innym miejscu.
Szanowny Panie Starosto, ja wyraźnie powiedziałem, sprawozdanie lub rozszerzona rzetelna informacja. A to, że chcemy się z Panią Prezes spotkać i porozmawiać, to nic drożnego. Przecież możemy rozmawiać, nieraz się spotykaliśmy, ale jeżeli ta informacja i to spotkanie miałoby miejsce w miesiącu sierpniu, to już będzie wszystko wiadomo po zatwierdzonych bilansach i tak dalej i udzielanych absolutorium tej spółce przez właściciela, czyli walne zgromadzenie. Także bardzo bym prosił to ująć, bo tutaj my jako radni też mamy prawo do tego, jako reprezentant powiatu, do tego, żeby takie informacje pozyskać. No to chyba nic drożnego. Dziękuję bardzo.